Bardzo lubię tkać. Po prostu to tak jakby mój, mój żywioł. Całe życie od małego pamiętam, moja ciocia w Grodzisku, jak też tkała, tylko wtedy to tkali takie płótno zwyczajne w dwie nicielnice, pierwsza, druga z lnu. To już mnie brała, żeby jej podawać nitki. <laughs> Ja to już, już wtedy lubiłam takie robótki, takie rzeczy. Nie lubię takiegoś, takiej pracy ciężkiej, no po prostu lubię takie robótki. Takie, o, jak to. Wiem, że to sobie wymyślam, że, że coś robię, że coś z tego będzie. To są nicielnice. Po jednej nitce się przewleka. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Na dwuosnowówkę muszą być cztery. Ta naj, najdalsza jest pierwsza, ta najbliższa tkacza jest czwarta. Więc się przewleka. Dwie białe i dwie ciemne. Tu jest bidło. W bidle jest płocha. W płochę się przewleka na dwuosnowówkę po dwie nitki. To jest po to, żeby utrzymywała gęstość osnowy i szerokość płocha, żeby się nie zwężało i że jednakowo utrzymuje. Dwuosnowówka to na tym polega, że to jest po prostu tak tkane, jakby to był, dwie się oddziela, jakby był worek. Z jednej strony biały, z drugiej ciemny. Tam o, palec wchodzi, a tylko łączą te wzory, którymi się splata. Dlatego właśnie trzeba starać się jak najwięcej tych wzorków, bo potem na ścianie to odchodzi i się robi takie wypukłe. A jak jest dużo wzorków splatane, to wtedy ta tkanina jest taka stabilna, trzyma się i, i dobrze to wygląda. Właśnie, żeby nie było dużo pustych miejsc. No jak tu robię, to na wałek towarowy przewijam sobie. No i to cała filozofia. Jak ktoś się nauczy tkać, to, <laughs> to żaden problem. W dwutysięcznym roku to byłam w Hanowerze na Expo dwa tysiące.
Dwuosnowówkę to uczyła nas pierwsza siostra Dominika Bujnowska. Ona tkała pierwsza, potem jak odeszła na emeryturę, to przychodziła do Cepelii i tak nas zachęcała. Oj, jak wy pięknie tkacie, jeszcze ładniej jak ja. Jakie piękne. I tak jak coś, to nam uczyła, że to trzeba tak, to trzeba tak. I tak nas wprowadzała. To była dusza człowiek. Ona po prostu chciała, żeby to nie zaginęło, żeby to tu było. No i może by to jeszcze i było w Cepelii, jakby Cepelia była. O, tu czułenka. W czułenku mam jedną jasną wełnę, to przerzucam. Raz w to i z powrotem przerzucam białą wełną. O. Potem wybieram sobie drugi raz na ciemno i przerabiam drugi raz z kolei ciemno. To na tym polega dwuosnowówka, czyli tkanina dwustronna, tak się fachowo nazywa, tkanina dwustronna. O, że, że ona się rozdziela, tu jest ciemne, tam z kolei jest jasne, jakby negatyw. I ramkę powiedzmy robię białą, tło ciemne, ale można, jak na przykład bym tkała zimę, to można na białym tle ciemne wzory robić i to różnie można, jak tam sobie ktoś wymyśli. To jest taka właśnie praca wdzięczna, że można sobie samemu komponować, wymyślać i różne rzeczy robić. To jest taka dłubanina, trzeba to po prostu lubić. W dwutysięcznym roku dostałam nagrodę Kolberga. No, Kolberg dla nas, twórców, to jest y, nagroda na całą Polskę.
Tkaniną dwuosnowową to już się zajmuję już ile? Ponad trzydzieści lat, także z przerwami, ale korzystam właśnie z jakichś takich małych elementów, no już wcześniej przeze mnie zrobionych, ale jeśli chodzi o, o samo tkanie, no to ja po prostu mam, mam temat i staram się ten temat tkać, z tym, że tu jest w ogóle zupełnie co innego, co innego narysuję, co innego mi wychodzi, także to jest takie dosyć skomplikowane, jeśli chodzi o tkactwo.
A zdarzyło się Pani tak, że zrobiła Pani pracę prawie do końca i trzeba było ją wyrzucić?
No nie, absolutnie nie, takie rzeczy się nie zdarza.
Nie pamiętam.
To jest moim takim marzeniem, żeby mieć wszystko po prostu w jednym miejscu, wyeksponować swoje prace, no i po prostu pokazywać innym te ginące zawody. Tak, w tej pracowni będą znajdowały się co najmniej dwa krosna, na których będą, będę pokazywała tkaninę dwuosnowową, a ponadto też y, tkanie takich zwykłych chodniczków, szmaciaków, jak kiedyś właśnie tkano. Też chciałabym ją wyposażyć w róż-, wszelkiego rodzaju stare przedmioty, gdzie by, które by nawiązywały klimatem do dawnych czasów. Cała właśnie tajemnica tkwi w wybieraniu wzoru właśnie tym, tą listeweczką, tym kijkiem. O. Ze swoimi pracami wyjeżdżam również na kiermasze wielkanocne, bożonarodzeniowe. Biorę udział w warsztatach, na przykład wycinanki z opłatka, w Muzeum Etnograficznym, Mazowieckim Centrum Kultury. No, zajmuję się jak gdyby też i tą no, plastyką, plastyką obrzędową. No a jeśli chodzi o tkaninę dwuosnowową, to już jest Węgrów w zasadzie słynie od tego, rozsławiła właśnie siostra Dominika Bujnowska swoim tka-, tkaniem. Do tego, że ona jako pierwsza wprowadziła tkaninę obraz, gdzie wcześniej robiono tylko kapowe wzory, takie użytkowe, a ona jako pierwsza wprowadziła tkaninę obraz, y, zaczęła tkać scenki z życia wsi. No i jeśli chodzi no, to o tkactwo, no ja zawsze stawiam na pierwszym miejscu tkactwo, dopiero później inne swoje rękodzieło, bo uważam, że tkanina dwuosnowowa też jest bardzo waż-, ważnym właśnie, ważną, no, taką dziedziną też, y, która godna jest po prostu kontynuowania.
Ja pracowałam bardzo długo w Cepelii, w nadzorze artystycznym i właśnie jak już tak Cepelia troszkę już wiadomo było, że, że nie będzie mogła dalej produkować tych rzeczy, bo wiadomo, jak wiemy, że to wszystko zaczęło upadać. Więc ja jak gdyby kontynuując tą produkcję, która mi zawsze się podobała i zawsze lubiłam to, właśnie rozpoczęłam tutaj działalność od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. I panie, które tutaj pracowały i pracują, właśnie pracowały przedtem w Cepelii.
No, ten gobelin y, będzie miał rozmiary sto dwadzieścia na dziewięćdziesiąt centymetrów i tak będzie robiony mniej więcej, tak myślę, około trzech tygodni. To zależne jest od trudności, bo jedne wzory robi się szybciej, a niektóre no dłużej, bo stopień trudności też jest ważny.
Do wykonania gobelinu wiadomo, że jest bardzo dużo kolorów potrzebnych. Tu na przykład te kolorki, które są na tym stojaczku, będą potrzebne do tego projektu. Z tym, że to, że tu jest tyle kolorów, to nie znaczy, że to są wszystkie, bo my jeszcze w trakcie okaże się, że któregoś koloru będzie brakowało, to tu korzystamy z tych wszystkich stojaków, jakie tutaj są i szuka się, żeby było dobre przejście, bo nieraz y, odcieni danej zieleni, czy tam fioletu, czy innych, to potrzeba nawet piętnaście y, odcieni danego koloru. Także y, to tak jest przygotowany stojak do, do pracy. Tutaj pani Asia właśnie wycina w tej chwili te końcówki, żeby pokazać, jaka jest, jak jest wytkany ten moment tutaj tkaniny, a porównując z fragmentem, który tu jest projekt. Że to praktycznie nie różni się, a wręcz jeszcze jest tak, że tkanina zazwyczaj wychodzi nam taka, dodaje ta faktura tego, że ona bardziej żyje. Jest jeszcze, efekt jest jeszcze lepszy niż na projekcie i to jest zazwyczaj. I tak jak już wcześniej mówiliśmy, tutaj są podnóżki, pani Asia naciskała, zmieniała przesmyk. Tutaj ten widelec służy do przybijania. To jest on taki specjalnie robiony i on jest ciężki, żeby to właśnie...
Także tutaj to są tylko takie momenty, jest z tej strony wyciągane tkane. Większość jest przeciągane nitki na drugą stronę, zostawiają kawałeczki, później jak się wykańcza, to takiej wielkości, te centymetra, półtora zostaje, żeby ewentualnie coś tam się nie wysnuła nitka, chociaż to jest tak mocno zbite, że nie powinno to nastąpić. Robię na zamówienia. Jeżeli ktoś sobie na przykład nie chce wzór, który niekoniecznie ja mam w kolekcji, bo mam ponad pięćdziesiąt wzorów różnych, a sobie ma życzenie według swojego uznania, czy to według jakiegoś obrazu, czy... Więc przywozi mi projekt i ja robię. Takim moim oczkiem to może w tej chwili są tutaj te kwiaty. To są one pracochłonne, ale na, myślę, że to taki jeden kwiatuszek włożyć w flakon to już jest jakaś tam kompozycja i, i pomimo, że są bardzo pracochłonne, ale jeszcze robię, bo się wszystkim podobają.